Cześć, dzisiaj pokażę Wam prosty pomysł na domek dla ziół, czyli zielnik. Zapraszam do oglądania. Baza pracy jest od Artistiko i jest ona do samodzielnego złożenia. To jest taka skrzyneczka w kształcie domku. Zaczynam od wypchnięcia wszystkich elementów z arkuszy, a następnie sklejam je ze sobą. Ja sklejam elementy przy pomocy Heavy Body Gel, ale tylko dlatego, że mam go już niewiele, a dodatkowo ostatnio zepsuło mi się wieczko, więc preparat wysycha. No i po prostu nie chcę, żeby się zmarnował i wykorzystuję gdzie tylko się da. No ale tutaj tak naprawdę każdy klej się sprawdzi, czy to Express Glue, czy klej Magic, one też sobie świetnie dadzą radę. Do mojej pracy poza bazą, którą już widzieliście, potrzebny będzie mi jeszcze napis zielnik, elementy dekoracyjne oraz papier ryżowy. Wszystkie te elementy wykonane są z HDF, dlatego zaczynam od pomalowania ich podkładem. A kiedy podkład wyschnie, tą taką deseczkę dekoracyjną z owalną tabliczką przemalowuję na biało farbą akrylową. Papier ryżowy również pochodzi od Artistiko i tutaj mi został kawałeczek z innej pracy, więc postanowiłam go wykorzystać. Obrywam sobie brzegi papieru, a następnie przyklejam go do deseczki klejem do decoupage. Papier wystający poza deseczkę usuwam pilniczkiem. Na części deseczki, gdzie nie ma papieru ryżowego, nakładam pastę pękającą. Pastę nakładam szpatułką i z jednej strony nałożę jej troszeczkę więcej i tutaj pękania będą większe, natomiast z drugiej nakładam taką cienką warstwę i tam będzie taka delikatna siatka z pękań.
Poza kadrem robiłam sobie próbę koloru i ja celuję w takie barwy, jakie występują na doniczce, na papierze ryżowym. Wybrałam sobie w tym celu kilka farb i jak widzicie, maluję właściwie wszystkimi naraz. Malując farbami, mieszając farby na mokro, tak jak ja w tej chwili, możemy uzyskać bardzo fajny efekt przenikania się kolorów. Mój domek jest już pomalowany, płotek wyszedł taki całkiem jasny, natomiast ta deseczka z tyłu w kształcie domu jest ciemna, dlatego że chciałam, aby była tłem właśnie dla płotu. No i tak, tutaj na podstawce zostały mi jakieś resztki farb, którymi malowałam. Rozcieńczam je bardzo mocno wodą, no i brudzę sobie te spękania. Farbę nakładam, wycieram i robię tak do momentu, aż będę zadowolona z efektu końcowego. Maluję sobie od razu dodatki dekoracyjne. Ten daszek, wianuszek oraz duszko będą w takich raczej jasnych barwach. Natomiast konewka, napis zielnik oraz sekator pomaluję na ciemno. Kiedy wszystko jest już pomalowane i wysuszone, sklejam elementy ze sobą przy pomocy kleju Express Glue. Właściwie miałam już kończyć pracę, ale przyłożyłam koronkę i okazało się, że świetnie pasuje, więc dokleiłam jeszcze bawełnianą koronkę wzdłuż dachu oraz po bokach mojej skrzyneczki.
Moja skrzyneczka w kształcie domku prezentuje się tak. Listę materiałów znajdziecie w opisie filmu, a ja bardzo Wam dziękuję za uwagę i jak zawsze zachęcam do subskrybowania mojego kanału.